Gdzie jesteś?
W jakiś wyrafinowany i niezrozumiały sposób zostały ulice posiatkowane, wycięte, pokiereszowane. To mury przechodzą przez środek ulicy, to znów kamienica zostaje wyłączona z dzielnicy żydowskiej. Co kilka miesięcy następuje nowe wyrównanie granic dzielnicy. Dziesiątki tysięcy ludzi, zwykle po raz drugi, po raz trzeci, często nawet czwarty, przeprowadzają się w ciągu kilku dni. Nikt nie jest pewny tego, czy mury go nie pochłoną.
Patrzy się na ludzi, nędzni, chudzi, przygnębieni, wystraszeni, z białymi opaskami na prawym ramieniu. Sami Żydzi, nic Polaków, zgęszczeni. Wypełniają szczelnie cały chodnik i część jezdni. Nie ma autobusów, taksówek, natomiast jeżdżą jakieś śmieszne dyliżanse konne oraz rowery trzykołowe z siedzeniem. Wszystko zaopatrzone w gwiazdę Dawida. Czy to wyobraźnia, czy sen?
Całkowita separacja, zakaz wprowadzania prasy, niedopuszczenie wiadomości ze świata. Mają także swój określony cel i zgodnie z nim kierują ogół żydowski na specjalne tory. To, co się dzieje poza murami, staje się coraz dalsze, coraz bardziej mgliste, obce. Ważny jest już tylko dzień dzisiejszy, sprawy najbliższe, ludzie bezpośredniego otoczenia. Ważne jest tylko to, żeby żyć.
Do pieca ze wszystkimi dotychczasowymi obrazami głodu. Kto nie przeżył lat 1941-42 w warszawskim lub innym getcie, ten nie ma o tym bladego pojęcia.
Nawet po 3 latach wojny, po doświadczeniach zesłań, rozstrzeliwań i nagłych zniknięć ludzi, tok rozumowania nie ogarniał jeszcze tej możliwości. Mówiono, nie można wymordować setek tysięcy ludzi. Większość nie chciała wierzyć, że można i nie dawała się przekonać. Dziś, jesienią 1942 roku, już wiemy.